Cześć, witam Cię ponownie na moim kanale. W dniu dzisiejszym usłyszysz, jak złapała mnie policja w Stanach Zjednoczonych i jak unikać płacenia mandatów za wykroczenia również w Stanach Zjednoczonych. Ale oczywiście zanim to zrobię, bardzo Cię proszę o łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, udostępnienie mojego materiału, oczywiście jeżeli Ci się to spodobało. A więc yy, słuchaj, byłem wtedy w Nowym Jorku. Pojechałem do moich przyjaciół, którzy mieszkali na Staten Island. To jest to jedna z dzielnic nowojorskich, nieco oddalona od miasta, ale pojechaliśmy sobie na imprezę na Brooklyn, do Greenpointu dokładnie, czyli taka polska dzielnica na Brooklynie. I na tym Greenpoincie byliśmy na dyskotece. Bardzo fajna impreza, pobawiliśmy się oczywiście, było bardzo wesoło, no ale trzeba było jakoś wrócić z tego Greenpointu na Staten Island poprzez most Verrazano Bridge. Tak się nazywał, tam zawsze się płaciło za ten most, pamiętam, ale tylko w jedną stronę. Przejazd kosztował siedem dolarów, co nie było <laughs> mało za taki jeden pojedynczy przejazd. Natomiast w drodze powrotnej już nie trzeba było płacić. Natomiast no, było wesoło, jak słyszałeś, wracaliśmy z tej dyskoteki i no, ja dosyć szybko jechałem wtedy, bo jak policja mnie złapała, koguty zaczęły migać na autostradzie, no to przyszli do mnie panowie, mili dwaj panowie, którzy powiedzieli, że jechałem dziewięćdziesiąt pięć mil na godzinę, a tam było tylko pięćdziesiąt mil. Ja na szczęście, a może nie na szczęście, miałem samochód z Kanady. E, oczywiście w samochodach kanadyjskich liczniki są w kilometrach, więc zacząłem się coś tłumaczyć niemrawo tym panom, że pomyliłem się, bo u mnie są kilometry, to są mile, wiecie, ja nie znam się tutaj na tych waszych przepisach. No, jakoś uwierzyli w moją historyjkę i puścili mnie, natomiast spisali oczywiście moje dane. Pojechaliśmy sobie do przyjaciół na tą Staten Island, tam jeszcze byłem u nich kilka dni, ale trzeba było wrócić do Toronto. Wróciłem i wyobraźcie sobie, że trzy tygodnie później dostałem list ze Stanów Zjednoczonych wzywający mnie do sądu na rozprawę właśnie w związku z moim wykroczeniem i niemalże zdublowaniem prędkości. Tam było napisane, że po prostu muszę się stawić do tego sądu nowojorskiego, ale ja postanowiłem odpisać na ten list, taką zrobić małą apelację, ale we własnym zakresie, gdzie napisałem, że po prostu nie jestem w stanie przyjechać do Nowego Jorku, bo jestem biednym studentem, nie mam pieniędzy. Akurat kilka miesięcy wcześniej, znaczy kilka tygodni wcześniej byłem, owszem, u przyjaciół, ale teraz ponownie nie przyjadę, bo nie jestem w stanie. Natomiast bardzo proszę Wysokiego Sądu, żebyście wyznaczyli mi e, odpowiedni mandat, który chętnie zapłacę e, i, e, i będzie po sprawie. Natomiast po kolejnych dwóch tygodniach otrzymałem odpowiedź na ten mój list, że sąd niestety nie wyraża zgody na coś takiego, bo to było tak duże przekroczenie prędkości, że muszą osądzić to przed sędzią. Mimo że jestem z Kanady, to powinienem po prostu przyjechać. Ja niestety ponownie im odpisałem, że no nie dam rady, róbcie co chcecie, ale ja do was nie przyjadę, chyba że mi wyślecie dodatkowe pieniądze, żebym przyjechał. No i tak po tych kilku wymianach zdań, wymianach listów zgodzili się w końcu, że, za, że wystawią mi taki zaoczny mandat na kwotę stu czterdziestu dolarów. No i myślałem, że już jest po sprawie. Trwało to w sumie może dwa miesiące, ale słuchajcie, trzy miesiące później akurat musiałem ponownie wrócić do Nowego Jorku, do tych swoich przyjaciół. No i jechałem z Toronto poprzez granicę w Niagarze, przy tym wodospadzie takim słynnym. Przekroczyłem granicę i tam od Buffalo do Nowego Jorku jest jakieś siedemset sześćdziesiąt kilometrów do Nowego Jorku i jedzie się oczywiście piękną autostradą. Jechałem sobie tą autostradą i gdzieś w połowie drogi niestety za mną znowu widziałem koguty i to tak było ciekawie, że amerykańska policja wyskakiwała no dosłownie z rowu przy autostradzie, bo oni w rowach chowają się z tymi swoimi samochodami, tylko wystawiają na górze radar, no i oczywiście łapią takich, co przekraczają prędkość. Mnie złapali na osiemdziesięciu dwóch milach, a tam był przepis, że można było jechać maksymalnie pięćdziesiąt pięć mil. To jest w ogóle, wiecie, jakaś niechrześcijańska prędkość, bo pięćdziesiąt pięć mil to jest odpowiednik osiemdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę. Piękna autostrada, dwa, nieraz trzy pasy, no i weź tu jedź osiemdziesiąt osiem kilometrów, no to w ogóle jakieś szaleństwo. No i niestety e, policjantka, e, taka kobieta złapała mnie na tej prędkości osiemdziesiąt dwa. Jak wyskoczyła za mną z tego rowu, musiałem się oczywiście zatrzymać. W Stanach musisz trzymać ręce na kierownicy, bo inaczej to mogą cię tam zasądzić o inne różne rzeczy. Jak policjant podchodzi, to tylko trzeba otworzyć szybę, ręce na kierownicy, no i słuchać go uprzejmie, co ma do powiedzenia. No i ta kobieta mówi do mnie, że jechałem osiemdziesiąt dwie mile, że to jest o wiele za dużo niż tutaj mo- można, poproszę o dokumenty. Podałem jej wszystkie dokumenty przez to okno, ona poszła do samochodu, no mieli tam już wtedy komputery oczywiście, więc zorientowałem się, że pewnie będzie mnie pytać o tą moją sprawę sprzed kilku miesięcy. No faktycznie, ona przyszła do mnie po paru minutach i mówi: Słuchaj, bo to nie jest twoje pierwsze wykroczenie, ty już miałeś tutaj wcześniej e, sprawę e, i przekroczyłeś, e, prawie zdublowałeś prędkość, co jest grane, nie? E, A ja jej opowiadam, że no słuchaj, właśnie widzisz, jadę teraz kilka miesięcy później, bo dostałem wezwanie z sądu i muszę się po prostu stawić w tym sądzie w Nowym Jorku. No to pędzę na tą sprawę, bo nie mam za bardzo czasu, muszę wracać z powrotem na studia. No jakoś uwierzyła w tą moją historyjkę, natomiast powiedziała, że dobrze, to jedź sobie na tą sprawę, natomiast ja ci muszę wystawić ponownie mandat. No i napisała mi na kwitku tam osiemdziesiąt dolarów wtedy to było, więc też może nie jakoś specjalnie dużo, ale tym sposobem stałem się szczęśliwym posiadaczem dwóch mandatów amerykańskich, jeden za sto czterdzieści dolarów, drugi za osiemdziesiąt dolarów. Co ciekawe, do dzisiaj niestety nie spłaciłem. Natomiast powiem Wam tutaj, że po moim powrocie z Kanady, jak już na stałe przyjechałem do Polski i mieszkałem w Warszawie, zacząłem pracować w korporacjach, zarabiałem niezłe pieniądze, no to pomyślałem sobie, że może pójdę do ambasady amerykańskiej na ulicy Pięknej w Warszawie i może zapłacę wreszcie te mandaty. Natomiast jak poszedłem do ambasady z taką sprawą, no to oni generalnie mnie wyśmiali. Nie było oczywiście tego zapisane w żadnych komputerach, żadnych dokumentach. Fakt, że minęło już y, oczywiście kilka lat, natomiast niestety nie miałem możliwości zapłacenia e, żadnych mandatów i no i tak do dzisiaj myślę, że to wszystko się już przedawniło, ale moja historia z tym związana no, jest w mojej pamięci. Po prostu Wam ją opowiedziałem. Jeżeli to Wam się spodobało, to proszę udostępnijcie mój materiał. Proszę Was oczywiście o lajka, czyli kciuka w górę, jakiś komentarz, nawet komentarz, z jakiego miasta mnie oglądacie, czy oglądacie mnie podczas premiery, to wpiszcie wtedy jedynkę. Jeżeli oglądacie mnie już z kanału YouTube'owego, to proszę o dwójeczkę. I oczywiście będę wdzięczny za subskrypcję mojego kanału. Jak naciśniesz ten dzwoneczek, który tam się pojawia, to wtedy będziesz dostawał regularne powiadomienia o moich historyjek, historyjkach, a będę je wrzucał regularnie co tydzień, e, także mam nadzieję, że to Ci się spodobało. Dzięki, Hubert, tutaj za poprzedni komentarz, bo zainspirowałeś mnie, żeby właśnie opowiedzieć swoją historię o przygodach z policją i mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.